Parafinowanie dłoni to rewelacyjny zabieg regeneracyjny na zniszczone dłonie. Polecamy go zwłaszcza przy dłoniach suchych i odwodnionych. Do przeprowadzenia tego zabiegu potrzebne nam będą parafiniarka, rękawice frote oraz folia. Nie zapominajmy również o kosmetykach. Co ciekawe, nie muszą być to kosmetyki przeznaczone wyłącznie do pielęgnacji dłoni. Możemy spokojnie użyć kosmetyków nawilżających, przeciwzmarszczkowych lub wybielających, w zależności od potrzeb naszej skóry. Na początku dbamy o odpowiednią dezynfekcję. Myjemy swoje dłonie i spryskujemy preparatem dezynfekcyjnym specjalny do tego celu przeznaczony. Następnie zakładamy rękawiczki jednorazowe. Oprócz dezynfekcji własnej dłoni musimy również zadbać o klienta. Poproszę rączki. Dezynfekujemy zarówno spodnią część, jak i wierzchnią. Dziękuję. Następnie przechodzimy do diagnozy. Zapalamy lampę i przyglądamy się uważnie dłoniom klienta. Tutaj mamy styczność ze skórą wrażliwą. Dłonie są lekko zaczerwienione, spierzchnięte. Skóra zdecydowanie mało nawilżona, odwodniona. Przy tego typu skórze najbezpieczniej jest użyć peelingu enzymatycznego, gdyż jest bardzo delikatny. Nakładamy go grubą warstwą na dłonie. Na tym właśnie peelingu enzymatycznym wykonamy masaż. W ten sposób zostanie spotęgowane działanie preparatu. Oprócz peelingu enzymatycznego na rynku są również innego rodzaju preparaty. Co ciekawe, nie musimy używać kosmetyków przeznaczonych stricte do skóry dłoni, ale spokojnie możemy również używać preparatów przeznaczonych do ciała lub do twarzy. Przemasowujemy. W tym czasie peeling enzymatyczny złuszcza nam delikatnie wierzchnię warstwę naskórka, jakby rozpuszcza białka wchodzące w skład warstwy rogowej. Zamiast peelingu enzymatycznego moglibyśmy użyć peelingu drobno- lub gruboziarnistego. Drobnoziarnisty byłby dobry do klasycznej skóry dłoni, niezmienionej w żaden sposób, lekko przesuszonej, ale nie zaróżowionej. Natomiast peeling gruboziarnisty będzie idealny do skóry zgrubiałej, z licznymi nagniotami. Gdyby zdarzyło się, że przyszedł, że przyszedł do nas pacjent, który ma liczne przebarwienia na skórze dłoni, spokojnie możemy wykonać mu mocniejszy zabieg peelingujący, lekko wybielający, na przykład eksfoliację A H A, czyli złuszczanie za pomocą kwasów, migdałowego lub mlekowego, mikrodermabrazję lub peeling kawitacyjny. Po spilingowaniu dłoni nakładamy specjalistyczny preparat odżywczy w formie serum lub koncentratu. Oczywiście tego typu kosmetyk dobieramy indywidualnie do danej skóry. Po nałożeniu wmasowujemy, pamiętając, że wszystkie ruchy, które musimy wykonywać podczas masażu dłoni, zawsze są w kierunku do serca. Po nałożeniu serum przechodzimy już do meritum, czyli do kąpieli parafinowej. Przed włożeniem dłoni do parafiny musimy się upewnić, że temperatura jest odpowiednia. Parafina rozgrzewa się w temperaturze mniej więcej pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Także najpierw sprawdzamy, czy temperatura jest odpowiednia i klient nie ulegnie poparzeniu, a dopiero później zapraszamy. Musimy lekko rozchylić dłoń, tak aby parafina dotarła do każdej części dłoni. Zanurzamy dłoń do końca, aż do dna. Będzie uczucie delikatnego, przyjemnego ciepła. Robimy to trzykrotnie. Także zanurzamy. Mhm. Jeszcze dwa razy. Jak odczucia?
No, przyjemne ciepło.
Dobrze. Teraz musimy zawinąć rękę w folię. Parafina działa okluzyjnie, czyli zamyka nam powierzchnię skóry i nie pozwala wodzie wyparować ze skóry. W ten sposób właśnie zakładamy rękawicę frotę. Podobnie postępujemy z drugą ręką. Zanurzamy, rozchylamy lekko palce, zanurzamy trzykrotnie. Świetnie. Zakładamy folię, a następnie rękawicę frotté. Dzięki rękawicy ciepło będzie utrzymywało się zdecydowanie dłużej, a zabieg przez to będzie bardziej efektywny. Dziękuję. Parafina na dłoniach powinna pozostawać około od dziesięciu do dwudziestu pięciu minut. Zabieg parafinowy ma dobroczynne działanie na naszą skórę, uelastycznia ją, odżywia i głęboko nawilża.
Co ciekawe, podczas zabiegu następuje również rozszerzenie naczyń krwionośnych oraz otworzenie porów skórnych, dzięki czemu skóra jest dobrze dotleniona, a substancje, ym, które są składnikami serum, wnikają zdecydowanie głębiej. Po około piętnastu do dwudziestu minutach możemy już zdjąć parafinę z dłoni. Zdejmujemy najpierw rękawicę frotę, a następnie folię razem z parafiną. Jak widzimy, parafina zastyga, więc jest ją ze skóry łatwiej usunąć. Ewentualne resztki parafiny usuwamy patyczkiem drewnianym. Zdejmujemy parafinę ze skóry, tak jakbyśmy zdejmowali rękawiczkę. Na koniec zabiegu zawsze delikatnie kremujemy dłonie klienta. Używamy do tego celu preparatu lekkiego kremu nawilżającego z filtrem U V. Przemasowujemy i zapraszamy naszego klienta na kolejny zabieg. Zabiegi parafinowania powinno się wykonywać raz w tygodniu w serii około trzech do pięciu zabiegów. Dziękuję i zapraszam.